Na świecie jest kilka miejsc, gdzie łączą się wody dwóch rzek lub zbiorników wodnych. Zazwyczaj towarzyszy temu dość niecodzienny widok. Często wody o dwóch różnych kolorach zlewają się z sobą, tworząc widzialną granicę pomiędzy swoimi prądami. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się dwóm takim sytuacjom. Pierwsza lokalizacja, gdzie ma miejsce takie zjawisko, to Brazylia. Mieszają się tam wody dwóch rzek. Czarna woda rzeki Rio Negro, największego dopływu Amazonki, oraz woda właśnie Amazonki. Kolory obu rzek są bardzo różne i zanim się ze sobą zmieszają, muszą płynąć obok siebie kilkaset metrów. Wszystko dzieje się dlatego, że mieszające się wody pochodzą z dwóch różnych położeń geograficznych o różnej charakterystyce. Wody różnią się między sobą stopniem zanieczyszczenia, prędkością prądu oraz temperaturą. Drugie miejsce na świecie to tym razem sytuacja, w której mieszają się wody Zatoki Alaski. Chociaż technicznie to wody jednej zatoki, to mają różny kolor. Dzieje się tak dlatego, że prądy płynące w zatoce podmywają podłoża różnego rodzaju i mieszają się w końcu ze sobą. Intensywnie niebieska, nasycona tafla to woda Oceanu Spokojnego, natomiast jaśniejsza, czasami brązowa woda pochodzi ze strumieni i rzek spływających z pobliskich lodowców. Woda przed wymieszaniem się posiada różny kolor, różny stopień zabrudzenia, a nawet zasolenia. Najciekawsze jest to, że granica mieszania się wody jest ruchoma i potrafi przesuwać się nawet o kilkadziesiąt metrów.